Panie, na północ wam droga?
A co?
Bo gdyby tak, to może byście sprawdzili, czy naszym ludziom się co nie stało. Długo nie wracają.
W czym konkretnie mogę pomóc?
Niedawno z południa jechała kupiecka karawana. Wynajęli część naszej grupy, żeby im drogę do mostów wskazali. Mieli wrócić wczoraj.
No dobrze, rozejrzę się.
Tomił, mój brat, ich prowadził. Łebski chłopak, z nim gadajcie, bo reszta to...
Ciekawe, co tu się stało. Ktoś biegł szybko i w panice. Ślady są mocno odbite, a potem trop się urywa. Rozcięte więzy. Ktoś przecinał je w pośpiechu, tępym ostrzem. Ktoś wszedł w wino ze strzaskanej beczki. Ślady pazurów. Zaatakował z powietrza, sądząc po śladach pazurów wiwerna albo widłogon. Roztrzaskał beczkę z winem, ale ludziom najwyraźniej udało się uciec. To kaedweńskie. Zapach będzie wyczuwalny jeszcze przez wiele godzin. Trop prowadzi do jaskini. Jednego dopadł tuż przed jaskinią.
Na krewę! Tak wam się w mroku oczy świecą, żem w pierwszej chwili pomyślał, że jaszczur idzie.
Jak wielkie było to, co was zaatakowało?
Ano przecie nie przycisnęłoby się tu. Ogromne było bydle, a zębiska miało, że ledwośmy uciekli.
Ciekawe, czy tamtych kupców dorwał. Należało im się, kurwim synom.
Teraz najpierwsza rzecz to się stąd wydostać. Mistrzu Wiedźminie, pomożecie nam.
Któryś z was ma na imię Tomił?
Tak, ten, co tam leży. Dopadł go jaszczur. Ale skąd żeście wiedzieli?
Jego brat prosił mnie, żebym was znalazł. Opowiedzcie, co się tu stało.
Kupcy wynajęli nas niby to dla ochrony na szlaku. Aniśmy się nie obejrzeli, a ci nas cap i związali powrozami jak barany.
Po co?
A to nam zaraz akuratnie wyjaśnili, żeśmy są teraz konieczne ofiary na rzecz postępu i handlu.
I dlatego nas zostawią przy wozie potworą na przynętę. I rzeczywiście, przyleciał taki wielki jaszczur, jak na zawołanie.
Potwory musiały się nauczyć, że tym traktem przewożone są zapasy dla wojska.
Ano umny był. Od razu nam odciął drogę tak, że tu musieliśmy wleść. No a biedny Tomił nie zdążył.
Zajmę się potworem. Wiwerny często próbują zagnać ofiary w pobliże gniazda, więc pewnie nie będę musiał szukać daleko.
My tu poczekamy, co by nie przeszkadzać.
Wiwerna królewska, ależ mi się poszczęściło. Bydlaku. Gniazdo drakonidów. Powinienem je zniszczyć. To nie one zaatakowały tych ludzi. Wiwerna królewska musi gdzieś się tu czaić. Trzeba zniszczyć gniazda, bo znowu się rozplenią.
Gniazdo drakonidów. Powinienem je zniszczyć.
Ale bydle, jak się to nazywa?
Wiwerna królewska. Zazwyczaj nie są aż tak wyrośnięte.
Utoczyła się, napadając ludzi na trakcie. Jak was zwą, panie?
Geralt z Rivii.
Geralt z Rivii. Będzie co dzieckom opowiadać.
Jedziemy!
Witajcie.
Znalazłem waszych przyjaciół.
Już z nimi rozmawiałem. Ech, szkoda, że Tomiłowi się nie poszczęściło. To dla was.
Dziękuję. Bywaj.
Nie jesteście z Baronowych, prawda?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd, otworzę ci tylne drzwi.
Jeszcze nie wypiłem.
Karczmarzu, wódki! A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Jestem człowiekiem, który nie lubi, gdy mu przeszkadzają pić wódkę.
Ha, słyszeliście? Jaśnie wielmożny pan do nas przyjechał.
Może buty wyglansować?
Nie nadajesz się do czyszczenia moich butów, śmieciu.
Bolo, słyszałeś to, co ja?
Precz stąd, bo zabiję.
Noż kurwa dosyć tego! Puść ty skurwysynu! Czarownik chędożony! Ława! Dawaj, dawaj!
Ty wiesz, co będzie, jak się baron dowie o tej jatce? Wyrżnie całą okolicę, zanim ktoś zdąży powiedzieć, że to robota wędrownego mutanta. Baron się nie cacka. Nie rozumiesz, co do ciebie mówię? Baron tego nie daruje.
Uspokój się, człowieku. Twój baron nie jest idiotą i nie pomyśli, że miejscowi wieśniacy gołymi rękami wycięli jego ludzi. Dzięki, karczmarzu.
Wyjdź tylnymi drzwiami, we wsi jest więcej ludzi barona.
Niepotrzebna troska.
Nie chcę, żebyście narobili więcej kłopotów.
Sam się prosiłem.
Widać, że człowiek bywały, więc rzeknij mi. A zali wystarczy babę lać raz w tydzień, czy więcej?
Nie dotrzyma! Teraz to mnie wkurwiłeś!
Psia krew.
Odejdź! Proszę, idź stąd!
Stać, kto idzie?
Baron u siebie?
Nic wam do tego.
Mam do niego sprawę, otwórzcie bramę.
Mowy nie ma.
Słyszeliśmy, co się działo w karczmie na rozstajach.
Dla kogoś takiego nie ma tu wstępu.
Tędy nie wejdę. Trzeba znaleźć inny sposób. Może któryś z mieszkańców będzie na tyle odważny, żeby mi pomóc. Jedyna osoba, która przede mną nie ucieka, to zgrzybiały staruszek.
Śmierć samouczek.
Witaj.
Witajcie.
Wszyscy uciekają na mój widok, a ty nie.
Ja już jestem za stary, żeby uciekać. Poza tym, no co mi możecie zrobić? Zabić? Proszę bardzo, i tak już długo nie pożyję. Skórę wygarbować? I tak garbować nie ma czego.
Od dawna tu mieszkasz?
No, <laughs> od urodzenia będzie prawie 70 wiosen.
Pewnie świetnie znasz okolice.
Nie zgorzej.
Muszę wejść do kasztelu. Można jakoś inaczej niż przez bramę?
Można, ale niewiele o tym wie. Gdybyście, dajmy na to, ja wiem, wsparli jakimś datkiem, mógłbym wam wskazać.
Chodzi ci tylko o datek, czy coś jeszcze za tym się kryje?
Nie wpuścili was przez to, coście zrobili w karczmie na rozstajach, nie? Tamtejszy karczmarz to mój szwagier.
Niech będzie, nie chce mi się pertraktować ze strażnikami.
Kilka lat temu, jak jeszcze na Wrońcach rządził dziedzic, zaginął chłopak od kowala. Cała wieś go szukała, ale bez skutku. W końcu znaleźli dzieciaka w rzece, utopił się.
To bardzo smutne, ale jak ma mi pomóc?
Parę dni później baba, co służyła u dziedzica, znalazła czapkę chłopaka obok przykasztelowej studni.
Czyli albo po prostu ją tam zgubił, albo wpadł do studni.
Tak jest. Tam, gdzie znaleźli dzieciaka, postawili kapliczkę. Na północny zachód stąd. Gdzieś nieopodal pewnie jest wejście.
Gdzie to jest dokładnie?
Idź drogą, co przez wioskę biegnie, aż dojdziesz do mostu. Za mostem skręć w prawo i idź prosto, aż dojdziesz do skrzyżowania. Znów skręć w prawo i idź tą drogą, aż do wzniesienia. Na nim stoi kapliczka.
Za mostem w prawo i potem znowu w prawo. Znajdę, dzięki.
A cóż tam we świecie słychać? Widać, żeś człowiek bywały, więc rzeknij mi. A zali wystarczy babę lać raz w tydzień?
Kapliczka. Wejście musi być gdzieś blisko. Jest wejście. Chyba będę musiał zanurkować.
Ale jesteś paskudny. Światło. Muszę być blisko.
Klina bym pierdolnął, wódki jakieś nie masz?
Moja kuma to widziała, skarżyła spokojnika.
Dziewka, co ją za trochę żarcia można poobracać.
Z gardłem potrząsanym, a krwi kropli.
To nie jakiś stary babsztyl, co zębów nie ma. Łódka gibka.
Geralt, miło, że wpadłeś. Co mogę dla ciebie zrobić?
Chodzi o wiedźmiński pancerz. Bywaj.
Kusi mówił, że ten krwiopijca to się z elfiego żalnika wykluł.
Ten tego.